Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, pamiętacie, jak ja wam mówiłem, żeby nie pokazywać cmentarza, no to teraz może zróbmy mały wyjątek, a mianowicie ja wam pokażę ten no teraz Alinę i Huberta, ale jak są teraz w szkole, co nie, a w tym samym czasie co oni robią w szkole, co nie, no to teraz ten tego może koniec teraz gadania, a idę ja wam to pokazać, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a idę wam to teraz pokazać, co nie, no to ja już idę ten tego to teraz zrobić, co nie, no to pokazuję ja już wam teraz Alinę i Huberta w szkole, jak idę ze szkoły do domu, co nie, bo oni już skończyli lekcję, co nie, ale dobra, no to już ja wam to pokazuję teraz, do cholery koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to okej, dobra, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no i właśnie jak było na lekcjach, podobało ci się, Hubert, ty mój Huberciku, co nie, no to jak tam, Hubert, podobało ci się czy nie, ale mnie tylko ciekawi, gdzie poszli Lolek, Łysy Biceps i Kazio, bo ich tam nigdzie nie widziałam, co nie, ale może ty wiesz, gdzie poszli, a właściwie to w dupie z tym, idę teraz do naszego domu na cmentarzu, co nie, Hubert, ale też widzę, że z nami idzie.
Małgosia, Jędrzej i Kevin, czyli twoi ochroniarze, co nie Huberciku, no to dobra teraz, no to teraz. Dobra, no to ja może już pójdę po coś jeszcze, co nie, no to idę zobaczyć teraz, co robi Pysio, Mandarynka, Mietek, Kinka i Janek, co nie, no to ja już idę na cmentarz, co nie Hubert, no to okej.
No to dobra teraz, co nie no to ten tego teraz dobra, co nie no to ja też chyba będę musiał iść do naszego domku na cmentarzu, co nie, mnie też ciekawi, gdzie poszli ci czterej gopnicy, ci no czterej dresiarze, co nie, ale dobra teraz, co nie, ja może ten tego mam teraz ten tego no pomysła, co nie, mianowicie ten tego oni poszli teraz gdzieś pewnie do pracy na budowie, co nie, ale dobra, chodźmy my już tam może na ten cmentarz, a wy umarlaki, hej Małgosia, Jędrzej i Kevin za mną mnie chronić i Alinę, co? Nie no to teraz kurwa wy umarlaki za mną.
No to dobra, no i właśnie tak Alina i Hubert poszli ze szkoły do swojego domku, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to teraz dobra, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to co ja tam wiem, ja już wam ten tego teraz pokazuję, co się tam dzieje, co nie, no to koniec ten tego teraz gadania, co nie. No i czas na pokazywanie tych cmentarniaków ze cmentarniactwa, jak to mówił król Lech i Sanjaya, co nie, no to koniec teraz gadania, a czas na pokazywanie cmentarza, co nie, no to dobra, no to okej, a właściwie coś się zaraz dziwnego wydarzy, co nie, no to okej, już ja wam cokolwiek pokazuję, no to okej.
Hej wy skurwysyny, weźcie wyskakujcie teraz z kasy, co nie no to wyskakiwać z kaski już, co nie no to okej wyskakiwać z klasy, co nie, bo ja tak.
Chcę, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to wyskakujcie wy teraz z tej no tej kasy, co nie, no i wypierdalać stąd, co. Nie no to jak tam wy skurwysyny, oddajcie mi moje pieniądze, a może wam nie wpierdolę, co nie, no to jak no to tak zróbcie wy to teraz kurwa, co nie, no to. Okej, dobra, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to jak tam chcesz kasę, to możesz ją od nas wziąć, ale najpierw ty to tam spróbuj zrobić, co nie, no to ten tego teraz dobra, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, hej ty Kevin, Małgosia i Jędrzej, mamy my teraz zagrożenie, no to jak reagujcie wy teraz na to zagrożenie, co nie, no to do ataku na zagrożenie, co nie, Kevin, Małgosia i Jędrzej, nauczcie wy teraz ten tego dresiarza manier, co nie, no to chodźcie wy ten tego tam w im wpierdolić, no to idźcie wpierdolić ten temu dresiarzowi, co nie, no to do ataku Kevin, Małgosia i Jędrzej, no to teraz do ataku.
No to ten tego teraz dobra, co nie, no i właśnie tak Kevin, Jędrzej i Małgosia wpierdolili dresiarzowi, który chciał od nich kasę, co nie, no i właśnie. Tak ten tedy tak to właśnie tak to było, co nie, no to teraz zanim zakończę ten odcinek, pokażę jeszcze raz tego dresiarza, ale tym razem pobitego. Co nie, no więc co, no więc teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, moi kumple, no to czas ten tego to tam zrobić, co nie, no to koniec teraz gadania, co nie, no i to tyle w tym temacie, co nie, no to koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to okej, dobra, no to okej.
A ja pierdolę, jaki ból, co nie, no to co za kurwa za ból, mogłem nie gnębić tych dzieciaków, to by pewnie by mnie nie pobili, co nie, no to jak, ale... Dobra, gdyby by mnie nie pobili, to może byłoby ze mną lepiej, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to może powinienem przestać z tymi no wpierdoleniem i wpierdoleniami, co nie, no to dobra, koniec pierdolenia, idę teraz wezwać karetkę, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, dobra, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to tyle w tym odcinku, co nie, tak jak ja mówiłem, BY nie pokazać w tym no tym odcinku, tak jak ja wam to obiecałem, tak wam to zrobiłem, co nie, no więc co, no więc teraz ten tego koniec gadania teraz, a czas na zakończenie teraz ten tego no odcinka. Co nie, no to teraz papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do widzenia, no to papa, no to elo.